Uważaj. O, chłopcze! O cóż znowu chodzi? To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu jest głodne. Nareszcie. Ostrze mrozu, uderzaj! Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Atakują nasze miasto.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, głupcze!
Atakują nasze miasto.
O cóż znowu chodzi? Uważaj.
Atakują nasze miasto.
Obywatele Srebrnej Luny, mieliście szansę się poddać, ale zaślepieni uporem woleliście walczyć do końca. Nadszedł kres waszej rasy i waszego starożytnego dziedzictwa. Dziś śmierć obejmie we władanie ojczyznę elfów. Powstań z martwych, Kel'Thuzadzie. Wróć na służbę króla Lisza.
Dokonało się. Zgodnie z przepowiednią. Żyję ponownie. Król Lisz dał mi wieczne życie.
Dotrzymałem swojej części umowy, Liszu. Powiedz mi teraz wszystko o upiornych władcach.
Chętnie, ale nie tutaj. Oni wszędzie mają szpiegów. Porozmawiamy w jakimś bezpieczniejszym miejscu.